Gotowanie na świeżym powietrzu. Fasolka i grochówka. Testujemy. Będzie dobre? A co było pierwsze?
Moje.
Twoje, moje.
Fasolka.
Znaczy tu u góry jest moje, nie?
Tak.
To otworzymy jedno.
Zobaczysz, czy jest ok. Jak jest ok, to znaczy, że...
Zobaczymy, czy jest ok. No już jest dobre.
Dawaj.
Moja była u góry, tak?
No.
Mogła być tutaj. To akurat 22 zł. A tamto, te mięsne takie te to po 36 nawet. Płacisz jednak za tą jakość i jest naprawdę... Ale zajebiste to jest ten. To ile ten przystanek trwał? 20 minut?
Nie no, więcej.
No nie no, te 3 godziny okej, by się to znalazło, tylko żebyśmy nie tam byli, to by bardziej było...
Tak.